Trzecia Droga podzielą się pan poseł Michał Kobosko.
Panie Marszałku, w związku, w związku z kłamstwami wobec mojej osoby uprzejmie proszę o możliwość,
Słucham, panie pośle. Proszę o ciszę, rozmawiam z panem posłem Macierewiczem.
o możliwość sformułowania protestu przeciwko tym kłamstwom, ponieważ one mnie dotyczą, a państwo byli przez cały czas w tej sprawie.
Panie pośle, rozumiem. Proszę, proszę złożyć to na piśmie, dlatego że mam bardzo jasne wytyczne artykułu sto dwunastego Regulaminu Sejmu, który już cytowałem.
Nie, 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 przepraszam.
Poza kolejnością mówców zapisanych do głosu oraz po wyczerpaniu listy mówców i zadaniu pytań udzielam głosu wyłącznie prezesowi Rady Ministrów. Nie jest pan, o ile mi wiadomo, prezesem Rady Ministrów, panie pośle.
O ile mi wiadomo, o ile mi wiadomo, trzeba było w takim razie pani kazać to zrobić na piśmie, a nie publicznie.
Proszę w takim razie sformułować swoje wątpliwości na piśmie, a z pewnością się do nich odniosę.
A nie publicznie. To nie są wątpliwości.
Swój protest, panie pośle.
To nie są wątpliwości. Pan nie może aprobować kłamstw i oszustw.
Nie ma takiego trybu, w którym teraz nie ma takiego.
Pan jako marszałek, pan jako marszałek aprobuje kłamstwa i oszustwa.
Proszę zejść z mównicy, panie pośle. Proszę, proszę zejść z mównicy, panie pośle.
Nie wolno panu tego robić. Jako marszałek teraz pan upowszechnia kłamstwo.
Proszę zejść z mównicy, panie pośle, bo za chwilę okaże się, że narusza pan powagę Sejmu.
Panie marszałku, nie może być pan marszałkiem kłamstwa, a chce pan to robić.
Proszę zejść z mównicy, panie pośle. Bardzo proszę pan.